Dzień dobry, cześć, to Madejsymulator. Chciałem wam pozdrowić wszystkich widzów, nie widzów. I co, jest fajnie. Pokażę wam nowy nabytek. Czyli taki no, kurde, lata. Macie o. Oto Golf trójka w kombi. Dieselek 1.9 diesel. Kupiliśmy. Tamtego Golfa nie ma. Sprzedany. Macie ładny Golf. Jak wam powiedzieć, Golfik jest dobrej eksploatacji. No i nas nie skłamał, przyjechany 250 tysięcy. Jesteśmy drugim właścicielem tego Golfa. Rocznik 98. 1.9 diesel GT Buda 90 koni. Ale powiem wam, to 90 koni kurwa robię miało 110. Powiem wam, że wymiata ten Golf. Bo naprawdę wymata. Miałem takiego 110 koni, to powiem wam, że nie ma takiej mocy jak ten. Ma nie silnik 1.9 po wymianie wszystkiego rozrządu, filtrów, tego wszystkiego robione były wałki, nie wałki. Wał, panewki powymieniane. No porobiony jest silnik tak. A sam silnik gościu ponad klocka wpierdolił takie remonty. No my go kupiliśmy za 3000. No ale jest czym latać, jest czym depnąć. Po wymianie tego i tego wszystkiego rozrządu, pasków chuj i mui. To jest czym depnąć, powiem wam. No jest moc w tym Golfie. Fajnie, że hak ma. A fajnie ma zrobiony hak, bo jest ściągany hak. No jest odczepiany, że można sobie polatać nim. I powiem wam, że nie dymi na zwykły silnik 1.9, gdzie można kurwa orężadę mu lać, tą czerwoną ropę. Powiem wam, że kurwa nawet nie dymi on. Nie widać, żeby dymił silnik ten. No razie raz go wlaliśmy, raz pamiętam kiedyś było, kupiłem, tam miałem 30 litrów tej orężatki. To wlaliśmy, a tak to tankujemy zwykłą ropę, no nie? Nie chcemy silnika zacząć, a tak powiem wam, że on zajebiście lata ten Golfik, kurwa. Jest fajny ten Golfik. Powiem wam, że polecam tego Golfa. Golfik jest zajebisty. Trójeczka. Ja wam pokażę, że to jest GTI, kurwa. Byście mi nie wierzyli. Macie o GT. Buda jest z GT. Jeśli nie mówili, że w chuja robię was.
No i co? Będę sprzedawał Skodę Octavię tą swoją. Będę kupował Passata B5 F ten tamtym polifcie 2004 rok, czy 5. 150 koni, skrzynia sześciobiegowa. Właśnie ten 1.9 diesel z tą właśnie bogatszą wersją, podgrzewane fotele, cztery podgrzewane fotele, lusterka z klimą za 8 koła. Dobra, Skoda tak, będzie sprzedawana. Tu stoi. Będzie szła do Żyda. No co ja mam powiedzieć wam, ludzie? Że pogoda do dup jest kijowa, deszcz pada. Znaczy już nie pada, ale padał. No tak mówię, wyjdę sobie na dwór, nagram live'a se. Jak deszczyk. Co mam powiedzieć wam? Kijowa, auto zamknięte na razie. Ale co, jutro trzeba robić jakieś porządki się trochę ogarnąć. I tak leci wszystko. Co ja mam powiedzieć, drodzy moi widzowie, youtuberzy. Subskrybujcie, dawajcie tam dzwoneczek, subskrybujcie. Chcecie na Instagrama, to wchodźcie Madej Krystian 4, też na Instagrama zapraszam, też w opisie. No a jak będzie subskrypcje i wyświetlającej i łapek w górę powyżej 100 tysięcy, to będą jakieś nagrody, inne filmy, pokażę wam coś jeszcze fajnego, co mam w garażu. Mam fajne, schowane taki sprzęcior, znaczy to jest pojazd, ale zobaczycie jaki fajny. Jak wybije 1000 łapek w górę i 1000 sub z tych wyświetleń, to nagram następny ten kanał, nagram o tym pojeździe, co mam w garażu, wam pokażę go. Cześć, tu Madejsymulator, pozdrawiam was wszystkich. Na razie, cześć.